Witam serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chciałem opowiedzieć, czym według mnie jest zło, według religii psychodelicznej, według tych poglądów, które ja wyznaję, czyli tych poglądów, które mówią, że celem naszego życia jest oświecenie w skali mikro, jak i w skali makro, czyli można powiedzieć, że wszystkie czyny, które wykonujemy, a które nie prowadzą nas do oświecenia, tylko w inną stronę, są pewnego rodzaju złem, ale z drugiej strony nie do końca zło istnieje, ponieważ zło również służy oświeceniu. Także można powiedzieć w pewnym sensie, że nic nie jest złe. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy jakby dojdziemy do oświecenia, wszystkie te złe uczynki, które wykonywaliśmy i moment, kiedy żyliśmy powiedzmy w jakiejś tej ciemności, będą naszym doświadczeniem, które spowodują, że będziemy jeszcze bardziej mądrzy i będziemy wiedzieć wtedy, że postępując w taki, a nie inny sposób, prowadziło nas to właśnie do ciemności, czyli po prostu zło jest pewnego rodzaju doświadczeniem. Nasze złe wybory, na przykład stosowanie powiedzmy jakichś używek, tak jak alkohol albo jakieś prochy, kokaina, prawda, które oddalają nas od tego, kim naprawdę jesteśmy i powodują, że często dokonujemy złych uczynków, że nie jesteśmy do końca jakby sobą, bo tak naprawdę natura człowieka jest taka, że jest on z gruntu dobry, tylko czynniki środowiskowe powodują to, że od swojego wewnętrznego dobra on się oddziela. I tak samo czynniki religijne to też powodują, czyli powszechnie panujące przekonanie, że powinniśmy akceptować jakieś tam niedogodności, bo jest to jakiś tam nasz grzech pierworodny i tak dalej. I teraz w sytuacji, kiedy osobie ciężko się żyje, to taka osoba w takim modelu kulturowym nie próbuje dochodzić do tego, jaka jest przyczyna jej złego funkcjonowania, tylko to po prostu akceptuje, robiąc z tego nawet cnotę, czyli robiąc z tego cnotę na przykład ubóstwa, tak, albo innego rodzaju właśnie ascezy. To było też popularne w religii chrześcijańskiej, bardzo szkodliwe, promowanie takiego właśnie wzorca. No i niestety też osoby zarządzające systemem, czyli tutaj państwo połączone z Kościołem, ludziom też jakby uzasadniają powiedzmy swoją niekorzystną sytuację czynnikami jakimiś religijnymi, bo musimy pamiętać o tym, że Religia i państwo są jakby żyją w symbiozie, tak? I oba te systemy, bo system religijno-polityczny jest takim samym systemem jak państwo, który w gruncie rzeczy żyje swoim własnym życiem i nie służy on żadnemu oświeceniu, tylko służy w dużej mierze finansowaniu osób, które jakby uczestniczą w tym systemie, które bardzo często nie osiągnęły żadnego oświecenia, nie mają zielonego pojęcia o tym w ogóle, o czym mówił na przykład Jezus albo inni oświeceni, natomiast zajęli jakieś tam określone miejsca w tym systemie i go podtrzymują. Natomiast ten system w żaden sposób nie służy oświeceniu i ten system bardzo właśnie stawia na to, żeby rozgraniczać, co jest dobre, a co jest złe, czyli że my się potem musimy spowiadać, tak, że jak zrobimy coś złego, to nie jest nasze doświadczenie życiowe, z którego możemy wyciągnąć wnioski, że to, co zrobiliśmy, jest złe i się zmienić, tylko popełniliśmy grzech i mamy to odpokutować na zasadzie takiej, że mamy mówić na przykład jakieś zdrowaśki albo inne różne bzdury, które wyznaczy nam ksiądz. Natomiast jest to bardzo szkodliwe, ponieważ nie powoduje to tego, że nie naprawiamy swoich szkód i mamy świadomość, że winy mogą nam być odpuszczone. Może nie, że my mamy, bo podejrzewam, że większość osób, które ogląda ten filmik, po prostu nie akceptuje tego typu systemu, ale człowiek, który jest wychowany w jakiejś tam rodzinie chrześcijańskiej, nie kwestionuje systemu, załóżmy, albo w bardzo szybkim momencie swojego życia zaczął pić alkohol, na przykład na wsi, i on po prostu się już przestał zastanawiać, to będzie to akceptował. Natomiast skutki społeczne później tego, co się dzieje z takimi ludźmi, którzy mają wmówione, że to jest dobre, jak oni sobie pójdą potem do księdza i on im odpuści grzechy, są bardzo złe, bo ci ludzie nie wyciągają własnych wniosków, są zwolnieni z samego samodzielnego myślenia, tak? Czyli oni po prostu nie zajmują się kompletnie swoim oświeceniem, nie zajmują się robieniem progresu jako człowiek, tylko są zwolnieni z tego obowiązku, bo powierzają to Kościołowi. A choć Kościół to ochoczo na siebie przyjmuje, bo to jest bardzo fajna rola, tak? Jestem sobie księdzem, jestem sobie na przykład tutaj papieżem i sobie mówię, jak to powinno być i ja wam wszystko powiem, tak? Będę takim pośrednikiem między niebem a ziemią i ja wam coś może załatwię. Jak będziecie mnie słuchać, albo jak będziecie mi dawać jakąś kasę, to ja wam załatwię, że po śmierci będzie w porządku, bo ja jestem od Boga i On mnie w sumie wyznaczył, więc generalnie jak robicie coś złego, no to tam jakoś się dogadamy, coś wam wyznaczę, dacie mi jakąś kasę, to wtedy będzie spoko. Więc co tydzień przychodźcie, ja wam powiem generalnie, co tutaj jest trąfem, żeby potem było fajnie, jak umrzecie. Jakoś się dogadamy, ja to z Bogiem załatwię, nie? Będziemy mieć układ. No.
I bardzo dużo ludzi <laughs> ma taki układ po prostu z tymi pośrednikami, nie? Pośrednikami od tego nieba, co oni tam niby tym dysponują, mają jakieś tam układy w ogóle, bo są wyznaczeni przez kogoś, no i zdejmują z siebie odpowiedzialność. A ja uważam, że powinniśmy brać odpowiedzialność za własne życie, mieć świadomość tego, że jeżeli robimy coś złego, idziemy złą drogą, to będziemy w ciemnościach, bo zło i jakby nieszczęśliwość, można powiedzieć, jest brakiem światła. No to ktoś tam powiedział mądry, nie wiem, czy to Jezus, nie pamiętam, nie? Ale właśnie, że piekło jest brakiem światła, czy tam piekło można sobie zrobić właśnie na ziemi, tak? Czyli po prostu jest to pewnego rodzaju doświadczenie, zło i złe okresy, które powoduje, że mamy możliwość się zreflektować, żeby iść po prostu w lepszą stronę. Zdarzają się ludzie, którzy się nie zreflektują w ogóle do końca życia i marnują dane wcielenie, nie rozwijając się w ogóle, tak? Ale chodzi o to, żeby mieć czysty umysł, medytować, słuchać mądrych ludzi, interesować się, rozwijać, po to, żeby nie zmarnować tego czasu na życie złej jakości, czyli czynienie zła, złych wyborów, kierowanie się złymi emocjami, próbowanie na okrągło zagarniać do siebie różnych rzeczy, czerpać, czerpać, tak? A nie chodzi o to w życiu, żeby czerpać, tylko żeby w systemie tym, który tutaj jest na ziemi, że ktoś potrzebuje od ciebie czegoś, kot potrzebuje od ciebie, żebyś się nim zajmował. Twoja kobieta potrzebuje od ciebie, żebyś ją wspierał. Twoje dziecko potrzebuje od ciebie, żebyś był dla niego ojcem. I chodzi o to, żebyś ty się idealnie wpasował i coś od siebie dawał, żebyś się zazębił razem z tym systemem i wtedy będziesz w symbiozie, będzie to wszystko jakby pracowało. A jeżeli ty jesteś gościem, który na przykład malwersuje pieniądze i wyciąga VAT, robiąc lewe faktury i sobie zarabia na te miliony, powiedzmy, i całe społeczeństwo drenuje, żeby mieć fajniej sobie jeździć i on będzie tylko korzystał i nic nie będzie dawał, nie będzie normalnie pracował, nie będzie świadczył usług innym, tylko będzie kradł, będzie zły i będzie sobie chodził na dziwki i walił koks, no to on sobie po prostu szkodzi. Generalnie po prostu się nie zreflektował, że to nie jest fajne i po prostu marnuje jakby czas na głupoty, bo mu się wydaje, że to jest spoko i że w ogóle będzie sobie jeździł Mercedesem, będzie zajebiście, nie? Więc chodzi o to, żeby rozumieć, że czynienie tego typu rzeczy jest szkodliwe dla nas samych, tak? Bo nie służy to oświeceniu. A więc chodzi o to, że my dążymy do oświecenia, a robiąc zło, go sobie utrudniamy. Także na tym mniej więcej polega moim zdaniem zło, które czynimy. Osobnym Osobną sprawą jest oczywiście system karny i ewidentne zło, które ktoś popełni drugiemu człowiekowi albo robi to z premedytacją ciągle i trzeba podjąć jakieś środki do tego, żeby taką osobę odizolować po to, żeby swoją głupotą nie zagrażała już życiu, zdrowiu innych i to jest zupełnie inna sprawa, jeżeli chodzi o prawo, ale sama natura zła jako takiego w kontekście indywidualnej jednostki, a nie ogółu i tego, że kogoś jeszcze możemy skrzywdzić, jest mniej więcej taka z punktu widzenia jednostki. Oczywiście zło powoduje też inne konsekwencje społeczne, czyli cały system jakiś tam, powiedzmy, w którym dana osoba się obraca, niszczy. Jest po prostu złym ziarnem, którego nie należy zasadzać. I takie jest moje zdanie na temat zła, na temat właśnie grzechu albo nie grzechu, na temat kościoła, spowiedzi i tak dalej, więc według mnie mniej więcej na tym to polega. Jeżeli materiał Ci się podoba, daj łapkę w górę, subskrybuj, do następnego, hej!